Mikrofon zapchać.
Od strony lokalnej, nie? A ja to mogę pociągnąć.
Tak, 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 tak. Znaczy ja w ogóle odwołam się do tego, że będziemy tam konferencję robić w momencie zarejestrowania.
Dzień dobry.
Tak, a ja powiem tak od strony tutaj komisji, komisji.
Dzień dobry Państwu.
Kilka zdań o swoich aktywnościach, ale o swoich aktywnościach, nie?
A, o swojej aktywnościach to nie wiem, no jeżeli będzie taka możliwość.
No tak mi się wydaje. No, tak, bo,
Można, pani No zapraszam.
Panie, bardzo proszę.
bo jak my się dzielimy, to...
Pani poseł.
Pani poseł tutaj. A proszę.
Proszę bardzo. O, od razu, od razu, no tak,
Ja
Ja mam szczęście po ojcu.
zyskujemy.
To weź, jak chcesz, to Justyna ci może.
Rozumiem, że jeszcze chwileczkę, tak.
Proszę bardzo, bo się włączę.
Dobrze, dobrze.
Dobrze by było słychać coś, żeby było. Dziękuję.
No, chcieliśmy wykorzystać warunki terenowe, a ponieważ wszyscy mówią o tej, to jest najdroższa i najsłynniejsza działka w mieście, w związku z tym chcieliśmy tą działkę pokazać w praktyce. Przepraszamy z góry za niedogodności. W przyszłości będą bardziej centralnie położone miejsca briefingów i konferencji. Rozumiem, dobrze. To czekamy chwileczkę na telewizję internetową Wisła i zaczynamy.
Prześlesz mi to zdjęcie, nie?
Pewnie, to wysyłam. Tak, zrobimy jakąś grupę albo przez ofertę.
Już jesteśmy gotowi, tak? Szanowni Państwo, jest mi bardzo miło powitać Państwa na briefingu prasowym w nieprzypadkowym towarzystwie i nieprzypadkowym miejscu. Powodem, jak Państwu sygnalizowaliśmy, dzisiejszego naszego wspólnego spotkania i przekazu medialnego jest wizyta na Podkarpaciu przewodniczącego Donalda Tuska, jak również całego zespołu parlamentarnego, członków Klubu Parlamentarnego Koalicji Obywatelskiej. I na wstępie powitam w Tarnobrzegu panią poseł Iwonę Hartwich, panią poseł Klaudię Jachirę, pana posła i pana senatora, pana posła Marka Hoka i pana posła e,
Dzień dobry.
Senatora.
Senatora.
senatora, przepraszam, Janusza Gromka.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, poza oczywiście głównym wydarzeniem w dniu dzisiejszym, jakim będzie otwarte spotkanie z Donaldem Tuskiem i na to spotkanie zapraszamy wszystkich o godzinie siedemnastej w zespole szkół numer jeden, popularna Prymasówka. Natomiast W trakcie tego dnia, począwszy od dzisiejszego briefingu do godziny szesnastej, nasi goście, parlamentarzyści będą uczestniczyć w szeregu aktywności środowiskowych i tak po dzisiejszym briefingu pojedziemy, skorzystamy z zaproszenia prezesa Ligi Obrony Kraju, gdzie pokażemy Państwu, naszym gościom, walory Jeziora Tarnobrzeskiego i również będziemy przekonywać do tego, że lokalizacja spalarni w tym miejscu jest najgorszym z możliwych pomysłów. Tam też już w gronie, w gronie miłośników wojskowości, obronności, bo dotrze do nas jeszcze poseł Czesław Mroczek, będą sobie panowie wojskowi i członkowie klubów strzeleckich i nurkowych dyskutować. Oprócz tego kolejne aktywności to spotkanie i tutaj w głównej mierze prym będzie wiodła pani poseł Iwona Hartwich, spotkanie u pani prezes Zofii Trochimowicz-Wargi, a więc w Polskim Stowarzyszeniu Osób z Upośledzeniem Intelektualnym. Będzie spotkanie z podopiecznymi, rodzicami i pracownikami W T Z-ów i O R E W u. Oczywiście będzie też część dotycząca dwójki parlamentarzystów, którzy u nas dzisiaj goszczą i będą gościć, pan poseł Marek Hok oraz pani poseł Elżbieta Gelert. Spotkają się z pracownikami Szpitala Wojewódzkiego w Tarnobrzegu. Będzie takie spotkanie zamknięte na prośbę związków zawodowych, bo jak Państwo wiecie, w kwestii szpitala nie dzieje się najlepiej, począwszy od, od trzech lat tak naprawdę szpital jest w ogromnej zapaści finansowej, ale również medycznej, bo kolejne oddziały przestają funkcjonować. Oprócz tego, drodzy Państwo, będzie również czas na aktywność związana z ekologią, przyrodą. Pani poseł Jachyra, która tutaj jest też z powodu spalarni, ale również będzie mogła zapoznać się z kwestią związaną z naszym tarnobrzeskim lasem zwierzyńcem, który ulega systematycznemu, ulegał systematycznej wycince, jak również no, odwiedzi, odwiedzi nasze cudeńko edukacyjno-ekologiczne, a więc nasze małe Muzeum Przyrodnicze, Regionalne Centrum Promocji Obszaru Natura Dolina Wisły dwa tysiące. Jak również pan senator będzie zapoznawał się z walorami naszej perełki unijnej, kolebki lokalnej tożsamości Zamku Dzikowskiego i, i, i wszystkich elementów tam znajdujących się walorów, którymi możemy się jako tarnobrzeżanie pochwalić. Oczywiście jakby kwintesencją pan, pan poseł Czesław Mroczek, który do nas dotrze z lekkim opóźnieniem, bo jakieś wystąpiły problemy na drodze, jeszcze odwiedzi członków klubu strzeleckiego Grom i zapozna się z nowoczesną strzelnicą lokowską.
Szanowni Państwo, jak wspomniałem, nieprzypadkowo spotykamy się w tym miejscu. Chcemy poinformować wszystkich mieszkańców Tarnobrzega, opinię publiczną, że rozpoczynamy inicjatywę lokalną w postaci przeprowadzenia referendum w sprawie lokalizacji spalarni nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Niestety wszelakie zabiegi różnych środowisk, w tym na przykład zabiegi państwa Zychów, którzy stworzyli Stowarzyszenie Stop dla Spalarni, którzy zbierali podpisy pod petycją, aby zatrzymać zarówno te głosy zebrane pod petycją, jak również głosy samorządowców tutaj sołectwa ościennego, Chmielowa, Rady Gminy Nowa Dęba, która tutaj sąsiaduje, jak Państwo widzicie, to w granicach sąsiedniej gminy Nowa Dęba, jak też stanowiska mieszkańców Miechocina, Ocica, Ocic, przepraszam, przez ostatni rok pozostały bez jakiegokolwiek odzewu przez i potraktowane, krótko mówiąc, mało poważnie przez prezydenta miasta, który unikając konsultacji społecznej obiecuje rzeczy, które są z założenia nierealne, jak tania energia cieplna. Dzisiaj Państwo, gdybyście stali koło nowocześnie wybudowanej spalarni, to nie tylko mieszkańcom zasobów T S M-u czy siarkowca moglibyście w wiaderku tą energię przynosić, ale moglibyście również prezydentowi, który takie rzeczy głosi, przynosić w tym wiaderku tą energię cieplną. No, czy to jest poważne? No nie jest to poważne, dlatego, proszę Państwa, wydaje się, że e, ogłoszenie inicjatywy społecznej w postaci referendum, więc będziemy począwszy od e, po długim weekendzie, od czwartego maja, zbierać podpisy poparcia za tym, żeby mieszkańcy mieli szansę w sposób e, poważny, profesjonalny wypowiedzieć się na temat, czy chcą spalarnię nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Bardzo proszę, Pani poseł.
Dziękuję bardzo. Ja oczywiście przyłączam się do apelu tutaj lokalnych działaczy i działaczek i apelujemy wspólnie o to, aby tutaj w tym miejscu, w tak ważnym miejscu dla lokalnej społeczności pod kątem także rekreacyjnym, przyrodniczym, no, nie niszczyć tych terenów. Jako posłanka Partii Zielonych wchodzącej w skład Koalicji Obywatelskiej, a także jako członkini Komisji Ochrony Środowiska chciałabym podkreślić, że tego typu inicjatywy, szczególnie w tak ważnym, tak, tak, takim terenie, nie rozwiążą problemu gospodarki odpadami. Szanowni Państwo, potrzebujemy systemowych rozwiązań. Od trzech i pół roku czekamy na ustawę o systemie kaucyjnym, czekamy na ustawę o rozszerzonej odpowiedzialności producenta. I to są, to są dwie kluczowe ustawy, które też nakłada na nas dyrektywa unijna, z którym wdrożeniem jesteśmy opóźnieni już kilka lat. I dopóki ich nie, dopóki w ten sposób nie zaczniemy myśleć o gospodarce odpadami, dopóki nie będziemy dążyć do tego, aby jak największa część naszych odpadów była e, oparta o system zamknięty, byśmy nasze odpady, byśmy wspierali selektywną zbiórkę odpadów w oparciu o dobrze przygotowaną ustawę kaucyjną, to naprawdę nie pójdziemy dalej i e, absolutnie e, spalarnia śmieci, szczególnie właśnie w takim terenie e, u podnóża e, pięknego jeziora, to no, nie rozwiąże żadnych problemów. Dlatego apelujemy i <laughs> cieszę się, że Szkoda, że przy takiej okazji, że przy tak smutnych okazjach tutaj rodzi się albo pokazuje swoją siłę społeczeństwo obywatelskie, ale z drugiej strony bardzo się cieszę, że jest to społeczeństwo obywatelskie i bierzecie sprawę w swoje ręce i pokazujecie, że, że po prostu nie ma na to waszej zgody i myślę, że cała koalicja obywatelska jest bliska właśnie takiemu modelowi. My zawsze chcemy być w dialogu z, z działaczami, z działaczkami. My w przeciwieństwie do władzy, która na przykład nie konsultuje swoich projektów, nie daje do opinii publicznej, często prze, przeforsowuje projekty ustaw jako poselskie tylko po to, żeby właśnie nie słuchać opinii ludzi, no to my idziemy zupełnie w inną stronę. Rozmawiamy z lokalną społecznością, jesteśmy otwarci na głosy, no i wspieramy dobre inicjatywy.
No. <clears throat>
Proszę.
Bardzo proszę. Pan, pan, pan senator, ale jednocześnie długoletni prezydent znanego miasta Kołobrzeg.
Jako, je, no na pewno nie chciałbym takiej spalarni w środku uzdrowiska kołobrzeskiego, ale tu, co powiedział kolega Norbert, to bardzo dobra formułka i niedobra, bo brak konsultacji społecznych to jest niedobrze. Ale referendum to jest dobrze, bo niech się mieszkańcy wypowiedzą. I taki mały Tarnobrzeg chciałby wybudować dużą spalarnię i setkami kilometrów dowozić te śmieci, zgadza się?
Tak.
A jeśli obiecanki, cacanki są, że ciepło z tego by poszło do miasta, to jest dwanaście kilometrów. To weź to wybuduj i utrzymuj. Także ja się no, popieram was, jeśli wy nie chcecie, to co ja mam innego do powiedzenia? <laughs> A ponieważ jest ładna pogoda, to dlaczego to ładną pogodę i te tereny i to jezioro, które dużym wysiłkiem i waszych pieniędzy budżetowych i państwa zrobiliście, żeby psuć?
Półtora miliarda kosztowało zrekultywowanie kopalni siarki Machów.
Półtora. No to nie mało.
Mhm, no.
To prawie tyle co Bałtyk. <laughs>
Bardzo proszę Państwa.
Szanowni Państwo, spalarnia i ten problem, o którym mówimy, to również wpływ na ochronę zdrowia. Dlatego też z dużym niepokojem przyjęliśmy informację o tej takiej właściwie zapaści waszego szpitala, szpitala wojewódzkiego i z dużym zainteresowaniem będziemy słuchali tych wszystkich uwag, bo to, co czytamy, to, co słyszymy, to nie tylko kłopot finansowy, to również kadrowy, to również problem ludzki i problem polegający na tym, że ten duży, wielki powiat, sto pięćdziesiąt tysięcy, ma ten szpital, który właśnie jest w Tarnobrzegu i on musi być szpitalem wielospecjalistycznym, z dobrą kadrą, z dobrym sprzętem, szpitalem, który będzie zabezpieczał bezpieczeństwo zdrowotne tych ludzi, którzy tutaj mieszkają, również tych nowonarodzonych, jak i starszych, których niestety przybywa. Także jesteśmy oczywiście oboma rękoma podpisujemy się pod tym e, inicjatywą referendalną dotyczącą spalarni. Jesteśmy z Państwem i chcemy słuchać właśnie to, co mają do powiedzenia mieszkańcy, mieszkańcy tego, tego pięknego miasta i tej okolicy.
Jeżeli mogę.
Tak, tak, no pewnie.
Bardzo proszę, oczywiście.
Jeżeli mogę, chciałam podziękować za zaproszenie i dzisiaj będę brała udział w warsztatach terapii zajęciowej. Zostałam zaproszona tam, gdzie są osoby niepełnosprawne. Muszę Państwu powiedzieć, że chyba wszyscy wiemy, że nie ma klimatu na pomaganie osobom z niepełnosprawnościami, a szczególnie osobom, które są niezdolne do samodzielnej egzystencji. One dzisiaj żyją w naszym kraju. Niewielka grupka, dwieście dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osób. Za tysiąc czterysta złotych miesięcznie muszą się rehabilitować, kupować leki. I chciałam, aby społeczność, i głośno podkreślić to, że PiS to jest złodziejska partia. PiS ukradł osobom z niepełnosprawnościami z Funduszu Solidarnościowego dwadzieścia dwa miliardy złotych. Zamroził zasiłek pielęgnacyjny. Osoby niepełnosprawne, które dzisiaj będę z nimi rozmawiała, one będą doskonale orientowały się w tej sytuacji. Dzisiaj rodzice do mojego biura poselskiego z całej Polski proszą o pomoc, żeby dofinansować im do butów, do butów ortopedycznych, bo PiS zabrał trzydzieści procent. I dziś mamy taką świeżą sprawę. Ja wiem, że dzisiaj Morawiecki i wszyscy z partii PiSu wychodzą i mówią, naprawimy to, ale PiS zrobił skok tak naprawdę na podatek od zrzutek. Od zrzutek, gdzie w naszym kraju nie pomaga się ani w leczeniu, ani nie ma darmowych leków. Tak naprawdę osoby niepełnosprawne muszą kupować za ciężkie pieniądze sprzęt, gdzie wózek, gdzie wózek ortopedyczny kosztuje niemało, bo dziesięć tysięcy złotych, a turnus rehabilitacyjny prawie trzynaście złotych. Więc chciałabym bardzo przybliżyć Państwu ten temat, a to z tego względu, że uwierzcie Państwo, że to jest temat, który dotyczy każdego z nas, bo niepełnosprawność dotyczy każdego z nas. Dziękuję.
trzynaście tysięcy chyba.
trzynaście tysięcy.
Tak, trzynaście tysięcy, tak, tak.
Tak, tak.
Szanowni Państwo, jesteśmy, tak jak powiedziałem, nie w przypadkowym miejscu, ale będziemy z Państwem chcieli się w przyszłym tygodniu spotkać.
Nie, nie, nie.
Tam padną argumenty, e, dlaczego nie spalarnia, e, to co pani poseł Jachyra powiedziała e, i pan senator wspomniał, jeśli chodzi o potrzeby, tak naprawdę jedna, jedyna cyfra, a ta spalarnia, którą F C C zamierza wybudować nad brzegiem Jeziora Tarnobrzeskiego, to jest e, tak naprawdę spalarnia, która wykorzystałaby tylko w trzech procentach śmiecie, które są efektem codziennej działalności, egzystencji wszystkich tarnobrzeżanek i tarnobrzeżan. To pokazuje jasno, że ten pociąg, który tak nieprzypadkowo, i ja nie przerywałem, wiem, że e, panowie realizujący emisję woleliby, żeby w tym momencie nie mówić, ale ten pociąg przejeżdżający pokazuje, e, że tak naprawdę F C C chce do Tarnobrzega nad brzeg jeziora zwozić wszelakiej maści odpady sprasowane. Co tu będzie palone, tak do końca nikt nie będzie wiedział. Możemy sobie mówić o przepisach, o uwarunkowaniach środowiskowych, o raportach. Natomiast jest to prywatna inwestycja. Dziwię się, że prezydent, a szczególnie bardzo wpływowy zastępca prezydenta, który czasami zastanawiam się, kto tak naprawdę rządzi w mieście, czy prezydent miasta, czy też jego zastępca, bo Odnieść można wrażenie, że prezydent może tylko zarządzać swoim czasem w okresie uroczystości miejskich, natomiast de facto we wszystkich sprawach kadrowych, inwestycyjnych. E, o inwestycjach też, drodzy Państwo, deklaruję, że będziemy się bardzo systematycznie, e, praktycznie spotykać i oceniać te różne buble inwestycyjne. Szanowni Państwo, goście nasi obecni tutaj e, są do Państwa dyspozycji.
Dobrze.
A, przepraszam, proszę bardzo.
Jeszcze tak. Nie, nie, ja myślałam o inicjatywie radnych, który przewodniczący się wypowiedział.
Szanowni Państwo, dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Yy, oczywiście jest grupa radnych, która podjęła inicjatywę dotyczącą yy, yy, negacji budowy spalarni. Lokalizacja, jak Państwo wiecie, to podnosiliśmy nieraz, jest okrutna. Nie po to yy, obecny tutaj z nami były prezydent miasta Tarnobrzega, yy, Norbert Mastalerz, starał się, aby skomunalizować to jezioro yy, i aby to były tereny rekreacyjno-wypoczynkowe, aby w przyszłości stawiać, można powiedzieć, tuż nad jeziorem spalarnię śmieci. Są inne rozwiązania proekologiczne, tak jak pani poseł, pani posłanka już zdążyła przekazać nam informacje odnośnie kaucji, innych kwestii, które w przyszłości wejdą. Zmniejszy się ilość towaru, materiału, tak można tak powiedzieć, dla tych spalarni. Tym samym możemy śmiało powiedzieć, że bardziej jesteśmy nastawieni na innego rodzaju rozwiązania. Jakie to rozwiązania są, Państwo zdążyliście się już zapoznać na jednym ze spotkań. Wprawdzie frekwencja była niewielka, ale w momencie, kiedy tarnobrzeżanie usłyszą, że tak, tak miła inwestycja ma powstać nad jeziorem, jestem przekonany, że wypowiedzą swoje zdanie na ten temat. Chciałem również Państwa zaprosić na dzień jutrzejszy o godzinie piętnastej w sali dwieście jeden na ulicy Kościuszki. W ratuszu odbędzie się komisja zdrowia dotycząca szpitala. Będą radni wojewódzcy. Mam nadzieję, że również pojawią się pracownicy szpitala. Serdecznie Państwa na to spotkanie jeszcze raz zapraszam. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, dotarł do nas i serdecznie witamy pana posła Czesława Mroczka, speca z racji związku z Ministerstwem Obrony Narodowej i mam nadzieję i w przyszłości też to jest zagadnienie, które pana posła mocno interesuje. Więc prawie w komplecie jesteśmy, tak jak wspominałem, jeszcze dotrze do nas pani poseł Elżbieta Gelert. To też jest osoba nietuzinkowa, bo to osoba zarządzająca szpitalem, który nie ma złotówki długu, tak? Więc to też jest taka, taka ciekawa postać, członek Komisji Sejmowej Komisji Zdrowia.
Mhm.
Szanowni Państwo, tak jak zapowiedziałem, bardzo przepraszam pana przewodniczącego, Rady Miasta. Nasi goście są do dyspozycji, jeśli Państwo mają do nich pytania, czy też do mnie.
Kiedy i gdzie można już składać te podpisy? Jak to będzie?
To znaczy fizycznie chcieliśmy to zrobić w piątek, ale z racji tego, że jest długi weekend, formalnie zawiadomienie do prezydenta miasta, do Urzędu Miasta złożymy czwartego maja i od tego momentu przez sześćdziesiąt dni będziemy zbierać podpisy. Musimy zebrać trzy tysiące sześćset podpisów, które spowodują, że dojdzie do skutku planowane referendum. Ale o szczegółach będziemy mówić na konkretnym już dniu, kiedy, kiedy, o, o czym Państwa powiadomimy naturalnie.
Jakie pytanie miało być zawarte w referendum?
Dziękujemy.
Czy już wiadomo?
To znaczy pytanie dotyczy cały czas, my, tak jak Państwo pamiętacie, przed rokiem, ja dzisiaj nie zabierałem ze, ze sobą tego stanowiska, jak Państwo pamiętacie, w marcu ubiegłego roku, zaraz po inicjatywę Stowarzyszenia Stop Spalarni, robiliśmy konferencję prasową, tam mocno wyraziłem swoją opinię, jeśli chodzi o wysokość apanaży w warunkach narzekania, że tarnobrzegi budżet się nie dopina, że miasto ma problemy finansowe. Podnosiliśmy kwestię wysokości zarobków, szczególnie zastępcy prezydenta, który kiedyś z pozycji posła bardzo negatywnie oceniał ówczesne zarobki w spółkach miasta. Dzisiaj, no, kiedy jest u władzy, to wszystko jest dopuszczalne w stylu pisowskim. Ale państw, pamiętacie Państwo stanowisko Platformy. My nie wypowiadamy się, że jesteśmy przeciwni spalarni. My mówimy, że nie chcemy spalarni nad Jeziorem Tarnobrzeskim. Czy jest alternatywa? Są tereny przemysłowe, choćby na przykład w Jeziórku, wyłączone z użytkowania z racji też również innych uwarunkowań hydrologicznych i nie tylko, gdzie można lokalizować. Natomiast jak Państwo widzicie, też celowo e, poprosiliśmy Państwa, no troszeczkę niedogodność dla Państwa tutaj była dojazdu, związana z dojazdem. Widzicie Państwo, to jest praktycznie działka, którą miasto chce podarować F C C w ramach oczywiście umowy dzierżawy. Natomiast z jednej strony tor, czyli generalnie korporacja o kapitale europejsko, chyba jakimś amerykańskim, czy, czy, czy w sensie meksykańskim, bo wiem, że są jakieś tam elementy własnościowe bardzo rozdrobnione, chce wybudować spalarnię. No, dziewięćdziesiąt siedem procent śmieci tutaj palonych przez dwadzieścia cztery godziny na dobę będą pochodziły nie tylko z południa Polski, ale sądzę, że po to jest ten pociąg, żeby, żeby tak jak za rządów PiSu okazało się, nie wiem, czy Państwo pamiętacie, w momencie, kiedy koalicja, e, rząd Platformy Obywatelskiej w dwa tysiące trzynastym roku, ja byłem jako prezydent wówczas beneficjentem prowadzenia gospodarki odpadami komunalnymi, po wakacjo legis pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku ustawa weszła w życie e, i to było novum, że nagle nie mieszkańcy, a, a miejscy włodarze stawali się właścicielem odpadów komunalnych. Wówczas tak naprawdę śmieci nie wolno było wywozić poza granice województwa. Okazało się, że minęło kilka lat i dzisiaj niektórzy robią biznesy na, na śmietniskach dzikich, na śmieciach niewiadomego pochodzenia.
Przez, przez brak odpowiednich ustaw.
napalonych. To, co bardzo trafnie ujął premier Tusk, że jest problem z eksportem zboża ukraińskiego, ale nie ma żadnego, absolutnie żadnego problemu z importem śmieci niewiadomego pochodzenia. Ja po prostu jako mieszkaniec Tarnobrzega, jako człowiek związany bardzo mocno z tym miastem, nie chciałbym kończyć kiedyś w przyszłości swoich dni w mieście, które jest spalarnią dla Europy. No bardzo krótko i dosadnie, ale o szczegółach, żeby nie zagadać <laughs> Państwa i tematu, będziemy rozmawiać już po, po, po zarejestrowaniu tej inicjatywy obywatelskiej. Bardzo proszę, jeszcze Państwo są do dyspozycji.
Platforma e, poprze tą inicjatywę stowarzyszenia odnośnie strefy uzdrowiskowej tutaj na tym terenie.
To znaczy ja złożyłem podpis pod tą inicjatywą stowarzyszenia e, i, i, i wiem, że stowarzyszenie chyba zebrało już wszystkie podpisy wymagane. E, I, I co do strefy, bo my nie chcemy, drodzy Państwo, oczywiście mamy świadomość, że żyjemy w czasach fake newsów i jeśli prezydent miasta nie ma argumentów, to kancelaria ma kontrargumenty różnej maści. Nie chcemy zrobić z miasta skansenu. Zresztą tu jest inicjatywa stowarzyszenia. Myślę, że autorzy tej inicjatywy w głównej mierze są jak najbardziej kompetentni, żeby się wypowiadać. Ja mogę tylko powiedzieć za siebie, dlaczego akurat taką inicjatywę podjąłem, bo uważam, że jesteśmy w stanie stworzyć strefę uzdrowiskową w oparciu o, o, o bogactwo związane z kiedyś wydobywaniem siarki, a dzisiaj, a dzisiaj coś, co może być wykorzystane w lecznictwie, tak? A więc mówimy o wodach, wodach siarczkowych. Natomiast mówię, nie chcę, nie chcę tutaj być głównym autorem, dyskutantem, bo tak jak wspomniałem, to jest inicjatywa Stowarzyszenia Stop, Stop Spalarni. Jak sądzę, ta inicjatywa również ma, ma służyć, ma służyć też zapobieżeniu pomysłom na budowę spalarni. Natomiast widzę przykład Kraków, drodzy Państwo, bo, bo bardzo mocno ta inicjatywa została troszeczkę ośmieszona, że, że jak to chcemy skansen zrobić w Tarnobrzega, młodzież wyjeżdża, będzie to miasto emerytów i rencistów z przysłowiową fajeczką i wodą mineralną. Natomiast uważam, że mądrze, mądrze podchodząc do tematu można, można wskazać strefę, która w przyszłości byłaby strefą uzdrowiskową. Przykład Krakowa, drodzy Państwo, z jednej strony Nowa Huta, która oczywiście nie już w takim rozmachu przemysłowym jak, jak w czasach poprzednika Huty Sędzimir, tak, czyli Huty Lenina, ale z jednej strony część przemysłowa, z drugiej strony zabytkowa. Jest też, drodzy Państwo, jedno osiedle, które stanowi strefę uzdrowiskową, czyli można. To jest tylko kwestia chęci, a nie prześcigania się, kto pierwszy, kto ostatni. Myślę, że są tematy w mieście, które należy ponad podziałami rozwiązywać, niezależnie kto był pierwszy, a kto do tego tematu zamierza przystąpić, widząc w tym korzyści dla mieszkańców.
To referendum może być bardzo ważne y, dla pana prezydenta. Dzisiaj podczas konferencji po drugiej stronie jeziora o odbiorze parkingów poruszyłem temat spalarni, czy nie boi się inwestować dużych pieniędzy w taki, tutaj z drugiej strony kontrowersyjną inwestycję chce ulokować. I powiedział, że jeżeli mieszkańcy nie będą chcieli tańszych śmieci i nie będą chcieli tej spalarni tutaj, to on uszanuje tą wolę mieszkańców.
To znaczy, drodzy Państwo, ja się bardzo cieszę z takiej deklaracji, tym bardziej, że właścicielem tej działki na skutek wymiany decyzji uchwały Rady Miasta, z tego co pamiętam z grudnia roku ubiegłego, te działki są wymienione z Agencją Rozwoju Przemysłu, a więc tak naprawdę dysponentem tego gruntu chodzicie Państwo po gruncie należącym chyba już formalnie, tak? Czy jeszcze nie? Jeszcze nie, jeszcze, jeszcze nie doszło. Oczywiście mam nadzieję, drodzy Państwo, bo jak Państwo wiecie, ja znam się na wartościach działek nad jeziorem. Ta działka jedna, która trafiła w ręce pod przyszłe Centrum Konferencyjne A R P, przedstawia znacznie większą wartość rynkową niż ta działka w tej okolicy, nawet z przeznaczeniem na spalarnię śmieci potencjalnie. Natomiast no, klucze do miasta, czy tutaj do spalarni są po stronie pana prezydenta i, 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 i to on zdecyduje, czy, czy tą, tą działkę można wydzierżawić. Wiadomo, że oczywiście za tą decyzją będą musieli stać radni, bo to nie będzie dzierżawa dwuletnia pozostająca w gestii zgodnie z ustawą o, o gospodarowaniu. Ale to proszę Państwa,
Tak, ale to też jest, no warto tutaj dodać też to, że to nie jest tak, że śmieci są tanie, gospodarowanie odpadami jest tanie albo drogie, to zależy od spalarni śmieci. Znaczy, jeszcze raz podkreślę, my musimy zmienić myślenie o gospodarce odpadami. Najważniejszym przede wszystkim chodzi o to, aby tra- zacząć traktować te, od, te odpady jako surowce i je przekształcać. I właśnie o tym i cała polityka także Unii Europejskiej i dyrektywy, które wyszły w tym zakresie, obligują nas jako państwo członkowskie Unii Europejskiej do tego, aby właśnie ograniczać i, i przetwarzać i, i tworzyć zamknięty system gospodarki odpadami. Dlatego to, jeżeli właśnie chcemy mieć mniejszy problem z odpadami, jeżeli nie chcemy mieć y, przywożenia z, z jednego miejsca do drugiego tych śmieci, to musimy inwestować y, i musimy zadbać o systemowe rozwiązania i właśnie y, jak najszybciej wprowadzić ustawę kaucyjną i także rozszerzoną odpowiedzialność producenta. To są dwie kluczowe ustawy i na to czeka, czekają właściwie wszelkie środowiska, także przedsiębiorcy, którzy potrzebują tych rozwiązań prawnych do tego, abyśmy właśnie mogli zmierzać w kierunku tej cyrkularnej gospodarki odpadami. I to jest kluczowe, więc tutaj jest wielkie takie, no, no to jest troszeczkę, ja to traktuję, ja nie jestem stąd, ale to traktuję jako oszukiwanie ludzi. Naprawdę nie poradzimy sobie z problemem gospodarki odpadami, jeżeli nie, nie, nie będziemy mieć systemu kaucyjnego.
Komu przeszkadza to, żeby nie wprowadzić system kaucyjny? Takim bardzo dobrym rozwiązaniem mają kraje skandynawskie.
skandynawskie, buteleczkę, dwie
Tak, ale słuchajcie, no właściwie już wszędzie to jest, no, trzy i
Mądrość w głowie,
korony.
pół roku czekamy jako członkowie i członkinie Komisji Ochrony Środowiska i minister Ozdoba na każdej komisji nam mówi, że już zaraz i od trzech i pół roku nie ma tej ustawy.
a nie głupota w głowie. A on jest.
On jest.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Już będziemy kończyć.
Parlamentarzystów jest ograniczenie ilości kilometrów wożonych śmieci, bo tu się wiemy na przykład, że w spalarni w Rzeszowie są spalane śmieci z Wrocławia.
To.
No to tyle kilometrów Policji
Tak.
Z Warszawy, z Wrocławia.
Opolskiej to trochę to też nie jest.
No to jest temat rzeka. Zapraszamy na, kom- na posiedzenia Komisji Ochrony Środowiska też, aby zabierać głos.
Ja rozmawiałem z panią poseł Jachirą i deklarowała, że w trakcie referendum, tak jak do nas też będzie wybierała się współprzewodnicząca Partii Zielonej, pani poseł Małgorzata Tracz, będziemy ich aktywność i wiedzę w kwestiach ekologicznych chcieli spożytkować. I myślę, że to nie jest ostatnie. Na pewno pierwsze spotkanie z panią poseł, ale nie ostatnie w kwestiach, które przez sześćdziesiąt dni, mam nadzieję, będą na tyle donośnie wybrzmiewać, że będą budziły spore zainteresowanie wśród mieszkanek i mieszkańców naszego miasta.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy pięknie.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
No i oczywiście zapraszamy na godzinę siedemnastą. Gdyby ktoś z Państwa chciał, mówię o realizacjach telewizyjnych, to jest firma producencka do dyspozycji co do sygnału z transmisji, to proszę odpowiednio wcześniej. Ja się nie znam na tych walorach technicznych, to już Państwo musicie sobie tam ustalić z riderami technicznymi, natomiast